Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej aktualizacji tego, co się dzieje na rynku Bitcoina. Po pierwsze, dziękuję serdecznie za dwadzieścia sześć tysięcy wyświetleń pod ostatnim filmem, za dziesiątki komentarzy i też za dwa tysiące łapki, łapek w górę. Cieszę się też, że to, o czym mówiłem w zeszłym tygodniu, czyli o możliwej korekcie przed poziomem stu tysięcy dolarów na rynku Bitcoina, po prostu się to zrealizowało. Odpowiednia informacja przekształco-, przekształcona w wiedzę daje po prostu spokój. Więc moi drodzy, dziękuję, że jesteście. A dzisiaj po pierwsze spojrzymy, co Bitcoin zrobił, co może zrobić dalej. Następnie zwrócimy uwagę też na Ethereum, bo jest w bardzo ciekawym miejscu. Pamiętajcie też, że nie są to ani porady, ani rekomendacje inwestycyjne, jest to moja prywatna wiedza. To, że większość tego, o czym mówię, się realizuje, nie oznacza, że za każdym razem w stu pięciu procentach będę miał rację. Dlatego na rynku jest ważne zarządzanie kapitałem, które jeżeli sobie sprościmy do najważniejszych rzeczy, polega na tym, aby do każdej decyzji na rynku podejmować podobne po prostu ryzyko. Aby nie było takiej sytuacji, w której na przykład jedna transakcja jest dla mnie warta pięć procent, a druga załóżmy pięćdziesiąt procent ryzyka. Taki handel nie ma sensu, ponieważ wtedy jedna pozycja zabiera na przykład większość wypracowanego zysku. A możliwe ryzyko nie zależy od długości ruchu, od czasu jego trwania, tylko zależy od nas, od wartości naszej transakcji, od wartości stop lossa, no i jeszcze od kilku innych czynników. Ale to nie temat na dzisiaj, tak tylko słowem przypomnienia i też oczywiście podziękowania. No to co? Przejdźmy, kochani, na wykresy, spójrzmy, co się dzieje i odczytujmy dalej. Nie patrzmy na newsy, nie patrzmy na cały ten chłam rynkowy, ponieważ jak wiecie, to nic nie daje. Wiele osób Wam czyta informacje rynkowe, wiele osób na podstawie tego, co słyszą od takich właśnie odczytywaczy, ma poczucie, że czegoś się dowiaduje, a potem rynek i tak robi swoje. Więc teraz skupmy się na tym, co robi rynek i też co może wydarzyć się dalej. Po pierwsze, w ostatniej analizie w siedemnastej minucie dwudziestej piątej sekundzie, szczególnie właśnie w tym czasie, ostrzegałem o tym, że bardzo możliwe jest to, że cena bitcoina podjedzie w okolice stu tysięcy dolarów, a następnie będzie korekta, tak jak te korekty występowały cyklicznie w sposób powtarzalny od dwudziestego listopada do ósmego grudnia. Faktycznie ta korekta nastąpiła, dzisiaj jest dwudziesty siódmy dzień listopada, więc od ostatniego tygodnia mieliśmy podbitkę i faktycznie korektę. Czyli cały czas cykl po prostu się zgadza i realizuje. E, tutaj byliśmy w zeszły wtorek, moi drodzy, wybaczcie, w zeszłą środę, dokładnie w tym miejscu. Podbitka pod prawie, że, prawie sto tysięcy dolarów osiągnęliśmy na TradingView.
Korekta i ta korekta, którą dzisiaj widzimy, nie jest to nic zaskakującego, ponieważ na tym etapie rynku, na tym etapie ruchu na rynku Bitcoina, gdzie mieliśmy wzrosty po drugim halvingu, po trzecim halvingu, po czwartym halvingu, plus jeszcze wybory w Stanach w szesnastym, w dwudziestym, dwudziestym czwartym roku, zobaczcie proszę, jak to cyklicznie jest mocno ułożone. Czyli ta aktualna korekta jest w miejscu, w którym po prostu te korekty najczęściej występowały. Czyli patrząc w terminie długim, na przykład patrząc na przyszły rok, okolice lutego, marca, kwietnia, to teoretycznie powinniśmy być w okolicach stu pięćdziesięciu tysięcy dolarów. Ale to jest tak odległy termin, chociażby dla mnie prywatnie, że zdecydowanie wolę patrzeć miesiącami na to, co się dzieje, zamiast po prostu sobie samemu obiecywać gruszki na wierzbie. Czyli teraz tak, dla mnie najbliższy istotny termin to jest tak, przestrzeń między dwudziestego listopada a ósmego grudnia jest to przestrzeń, w którym właśnie ta cena może, tak jak teraz, po prostu nieco zwolnić, mogą się pojawić korekty i one, jak widzimy, się pojawiają. Ok, to jest pierwszy zakres terminów. Drugi termin, który mnie interesuje, jest to ruch do końca grudnia, czyli ok, do pierwszego stycznia. Jeżeli nic się nie zmieni, to jeszcze w styczniu powinniśmy zobaczyć cenę, sorry, w styczniu, w grudniu powinienem zobaczyć cenę powyżej stu tysięcy dolarów, a może i nawet osiągniemy sto dwadzieścia tysięcy dolarów za bitcoina. Też zgrałoby się to z rajdem Świętego Mikołaja, który występuje na tym rynku i też na wielu innych nie od dzisiaj, a od lat. To, moi drodzy, jest chyba jeden ze najstarszych schematów, który osoby, szczególnie z rynków Forex i indeksów, wiedzą, jak rozgrywać. I też, moi drodzy, nie zdziwię się, jeżeli wejdziemy w grudzień, cena bardzo mocno podbije i pojawi się w grudniu jakaś nagła korekta. Jeżeli pojawi się narracja a propos tego, że nie będzie tego rajdu Świętego Mikołaja, że to już koniec, to tym bardziej będzie to oznaka, że właśnie, moi drodzy, kończy się korekta. Ale pamiętajcie, że to wszystko i tak będzie widoczne po strukturze rynkowej. Więc tak, co do miesięcy, myślę, że temat jest w miarę jasny. Co do terminu do końca grudnia, czyli najbliższy miesiąc i trzy dni, no to po prostu czekam dalej na trend wzrostowy. Teraz spójrzmy sobie na rynek Bitcoina jeszcze pod względem cykliczności. Moi drodzy, no nic się nie zmienia. Bardzo ważne jest to, że jeżeli chodzi o cały schemat, który powstaje na rynku Bitcoina, całą cykliczność, która jest prowadzona od lat, to zwróćcie proszę uwagę, że w tym momencie wybijamy paraboliczny ruch, który, moi drodzy, tutaj jak widzicie, oznaczał, że te szczyty, jeżeli chodzi o rynek Bitcoina, są na dobrą sprawę coraz to, coraz to niżej. I moi drodzy, pod względem parabolicznym może coś się zmieni, ponieważ będzie wybicie tej paraboli i Nagle, wiecie, ktoś może pomyśleć, że cena wystrzeli do sześciuset tysięcy, bo nie ma tej paraboli. No nic bardziej mylnego. To nie jest jedyny warunek w cykliczności, ponieważ jeszcze jest warunek związany właśnie ze wzrostami, jeżeli chodzi o skalę procentową. I takim maksem, o którym ja myślę dla rynku Bitcoina, to jest na ten moment, co podkreślam, sto pięćdziesiąt siedem tysięcy dolarów, te okolice. Nie myślę o trzystu, o czterystu, spokojnie, nawet nas nie ma przy stu dwudziestu. Jeżeli będziemy przy stu pięćdziesięciu, dopiero będę sprawdzał, czy jest szansa na kolejny ruch. Zresztą, moi drodzy, osoby, które śledzą mnie na przykład od lat, wiedzą, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku dodałem aktualizację, analizę, która mówiła o tym, że będzie przed nami spadek, konsolidacja i dalej trend wzrostowy. Tą analizę widziało chyba ze sto czterdzieści tysięcy osób, bo była ona publikowana na dwóch kanałach. I co? Mimo newsów, mimo E T F-ów, to wszystko, moi drodzy, jest tylko nakładka na to, co robi duży kapitał. Bitcoin jest agregowany przez kapitał, który sprzedaje waszym dzieciom słodkości, a potem sprzedaje na to leki. Bitcoin jest agregowany przez ten sam kapitał, który stworzył monopol na, moi drodzy, takie branże, na przykład jak branże spożywcze, jak branże medyczne, jak branże energetyczne. Tak? Bitcoin jest też mocno powiązany z tym, w jakim kierunku po prostu idzie świat. A I O T, czyli Internet of Things, Internet rzeczy, w ogóle zobaczycie, moi drodzy, jak wpłynie na takie ogólne poczucie bezpieczeństwa i ogólną kontrolę, ale no już nie dla naszego dobra. Dobra. Więc tak, długoterminowo wiemy, co się może dziać. Patrząc na cykl, wszystko się zgadza. Jeszcze spójrzmy, moi drodzy, na lokalne ruchy. Co do lokalnych ruchów, aktualna korekta jest to korekta około ośmiu procent, spadek osiem tysięcy dolarów. Teraz ten idealny scenariusz polegałby na tym, że po pierwsze, maksymalny możliwy spadek to jest to spadek w okolice osiemdziesięciu tysięcy dolarów, tak? Czyli byłby to spadek od ostatniego szczytu o dziewiętnaście procent. Od aktualnej ceny byłby to spadek o trzynaście procent. Czyli to jest maksymalny spadek, do którego ja, y, odczytując aktualną cykliczność i przewagi, jestem w stanie w ogóle uwierzyć, że jest to możliwe na rynku Bitcoina. Czyli jeżeli to by się wydarzyło nawet na chwilę, nawet na pięć minut, to wszystko jest zgodne z aktualnym trendem wzrostowym. Czyli dla mnie są to dobre obszary, żeby przykładowo na rynku Bitcoina cały czas dokupować, jeżeli bym to po prostu miał robić. Dalej, patrząc dalej, scenariusz taki już idealny, byłby to scenariusz następujący, gdzie cena spada w okolice dziewięćdziesięciu tysięcy dolarów po raz kolejny i następnie mamy powrót w okolice stu tysięcy dolarów. Czyli jeżeli teraz, moi drodzy, cena zwolni, ten ruch Bitcoina nieco wyhamuje, tak, będzie lokalna konsolidacja, to dla mnie będzie to potwierdzenie, że przed nami jest powrót do stu tysięcy dolarów. Oczywiście to, o czym teraz mówię, jest to już podejście takie bardzo krótkoterminowe, ale myślę, że jak najbardziej warto to wiedzieć, no bo ostatnie ostrzeżenie o korektach i o tym, żeby się nie bać, Jak najbardziej się opłacało. Więc dobrze, maksymalny zakres, jeżeli spadki miałyby być, czyli taki, wiecie, scenariusz awaryjny, mam nadzieję, że jest jasny i zrozumiały, czyli ten spadek do osiemdziesięciu tysięcy, byłby to scenariusz, którego raczej się nie spodziewam, ale jeżeli by był, no to jest to taka opcja awaryjna, gdzie no, nie powinno tego być, ale nadal trzymamy się w tym aktualnym trendzie prowzrostowym. Warto jest też się za, za, zabezpieczać na takie sytuacje, nazwijmy to negatywne, niezgodne z naszą predykcją, bo wtedy też wiemy, gdzie decyzje podejmować, a nie, że się zakochamy w danym scenariuszu i wiecie, tylko to the moon, tylko to the moon. Znam takich, co cztery lata powtarzali, że tylko to the moon, tylko to the moon. No jak wiemy, no jak poczekali, to wytrwali i w końcu mieli rację, ale sorry, po czterech latach, no wiadomo, że nikogo takie rzeczy nie interesują. Więc dobrze, maksymalny możliwy spadek znamy. E, tak na ten moment odczytuję z cyklu. E, scenariusz idealny, to czego się spodziewam, patrząc już bardziej lokalnie. Jeszcze chwilowe zatrzymanie się ceny, może korekta znowu w okolicy dziewięćdziesięciu tysięcy dolarów i dalej powrót do stu tysięcy dolarów. Mam nadzieję, że to, o czym mówię teraz, krótkoterminowo, po prostu będzie zrealizowane do przyszłego tygodnia. I w najbliższą środę znowu się usłyszymy i po prostu wykonamy aktualizację, tak jak zrobiliśmy to ostatnio po tej informacji o korekcie. Też Was mocno, moi drodzy, zachęcam do tego, żebyście sobie przejrzeli ostatnie nagrania sprzed z dwóch miesięcy wstecz, bo tam prowadziliśmy ruchy wzrostowe, spadkowe, prowadziłem, moi drodzy, też dla Was wybicie z konsolidacji. Jak widzicie, bez tego całego chłamu, nadmiaru informacji, czytania mediów, gdzie codziennie, moi drodzy, macie nowe informacje. Znowu, jeszcze ważna rzecz. Media to jest ten sam kapitał, który skupuje Bitcoina, BlackRock, Vanguard, Fidelity. Wiecie, ludzie się dziwią, że ludzie na przykład się dziwią, że Bitcoin został sprzedany przez niemiecki rząd i mówią, no ale jak to, przecież są wzrosty, ha, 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 niemiecki rząd tyle stracił, nawet ludzie to wyliczają. Myślisz, że rząd ma jakiekolwiek znaczenie, czy największe fundusze inwestycyjne? Bingo! Największe fundusze inwestycyjne, które potrafią mieć P K B, wartość swojego kapitału większy, większą tą wartość kapitału niż w ogóle P K B Stanów Zjednoczonych. Znowu, jako ludzie ma, mamy najczęściej dostęp do tej wierzchniej warstwy, gdzie wmawia się nam, że ona ma znaczenie. Bzdura! <laughs> To, co dzieje się, co jest ważne, jest pod spodem, do tego musisz się dokopać. Dobra, czyli tak, Bitcoin, myślę, że temat jest jasny. Ethereum. Ethereum, moi drodzy, na ten moment wiele osób narzeka na ten Ether. W sumie to wcale się nie dziwię, bo też go posiadam. Wolałbym, żeby już był po dziesięć tysięcy dolarów. Ale, no właśnie, jak właśnie przestaniemy znowu patrzeć na to, co byśmy chcieli, a co się dzieje naprawdę, to możemy zwrócić uwagę, że mam nadzieję, że mój piesek, moi drodzy, zaraz nie będzie szczekał, bo tutaj jest za szybą w drugim pomieszczeniu. <laughs> W salonie sobie leży, ale widzę, że coś tam zauważył. Pewnie jakiś ptaszur przyleciał, on bardzo czujny jest, nawet potrafi, moi drodzy, w nocy zauważyć, że, że po prostu jest gdzieś ten, nie królik, a zając? Tak, to czego się nie hoduje. To chyba zające. Zając właśnie gdzieś tutaj na polu obok <laughs> i potrafi szczekać nawet w środku nocy, więc bardzo czujny. Dobra, o czym ja w ogóle gadam? Kontynuujmy. Co do Ethereum, wiele osób się zastanawia, co dalej. To zwróćcie proszę uwagę, że na ten moment na Etherze jest ok. Cena jest niżej niż A T H. Wiele coinów wybiło A T H, tylko że struktura ceny, nie patrząc na zasięgi ruchu, na Ethereum jest taka sama jak przed, przed wybiciem w roku dwudziestym. Czyli w tym momencie, po tym, po tej sytuacji, gdzie mieliśmy konsolidację przy halvingu bitcoinowym na Ethereum, to samo, tak samo ta konsolidacja powtórzyła się w aktualnym czwartym, po czwartym bitcoinowym halvingu. Mieliśmy, moi drodzy, potem trend wzrostowy, następnie zejście coraz to niżej, wyższe wartości wolumenów przy dołkach, czyli widzimy, że ktoś trzyma tą cenę niżej i po prostu skupuje z rynku. To jest bardzo ciekawe. Po co to robią? Nie mam zielonego pojęcia, ale widzę, że to robią. Po co? Nie wiem, ale widzę, że robią, stąd też to odczytuję. Czyli, komu, czyli komuś zależy, żeby te ceny Ethereum były niższe i na ten moment teoretycznie Ethereum nie powinno spaść niżej niż dwa tysiące siedemset dolarów. Co do spadku, myślę, że on powinien się odbyć tutaj w okolice trzysta, trzy dwieście, ale to są, moi drodzy, tak małe różnice, że nie wiem w ogóle, czy warto jest się nad tym zastanawiać, bo jeżeli ta korekta znowu nastąpi, to jesteśmy cały czas w obszarze, który był przed wybiciem, czyli na Ethereum moim zdaniem po pierwsze powrót do A T H w okolicach czterech tysięcy dolarów, a potem cztery i pół, nawet i może pięć tysięcy dolarów będzie do, e, moi, moi drodzy, na Ethereum po prostu yy, i to powinniśmy zobaczyć, więc jakieś czterdzieści do pięćdziesięciu procent myślę, że E T H powinno zrobić i oczywiście zobaczcie, ja nie mówię o tym, że to jest jego maks, tylko że po co ja mam, moi drodzy, wróżyć jakieś, nie wiem, dwanaście piętnaście tysięcy dolarów, skoro aktualnie poziom to trzy tysiące czterysta dolarów, więc patrzę na to, co się dzieje tu i teraz, bo to jest po prostu najbardziej efektywne. Można mieć, wiecie, jakiś tam horyzont czasowy ustalony typu dwa czy trzy lata, ale aby to wszystko miało sens taki techniczny i logiczny, a nie było oparte o to, czego ja potrzebuję, bo rynek ma gdzieś to, co potrzebuje. Ryn-, rynek interesuje to, co robi duży kapitał, bo rynek jest przez niego właśnie prowadzony. A więc dobra, co do E T H, myślę też, że temat, moi drodzy, jest wyjaśniony i oczywisty. <laughs> Dzisiaj, dzisiaj, kochani, o dwudziestej będzie też live, gdzie wykonamy analizę wspólnie z Dominikiem rynku Bitcoina, rynku Dogecoina. Będzie to taki lekki, luźny live o godzinie dwudziestej. Jeżeli macie ochotę, to Was serdecznie na niego zapraszam, bo wystarczy, że tak, klikniecie, kochani, w link pod tym filmem rygielskiradek kropka p l, wpiszecie swojego maila, następnie zgoda, chcę dostęp i na Twojego maila przyjdzie po prostu link do tego spotkania, więc klikniesz w ten link i już przeniesie Cię na tego live'a dzisiaj o dwudziestej. Omówimy, co się dzieje na Bitcoinie, co się dzieje na Dogecoinie, bo naprawdę jest bardzo ciekawy okres na rynku i moi drodzy, teraz niespodzianka.
Na ten moment widzę bardzo podobne zachowania w internecie wśród ogólnie ludzi, które były na przykład na rynku w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Czyli mieliśmy konsolidację, nic się nie działo, ludzie znowu zaczynali się zastanawiać, czy to koniec, czy już może nie warto kupować. I moi drodzy, to jest właśnie to, że część społeczeństwa tak jakby żyje w tej swojej bańce, zamiast sprawdzać, co robi duży kapitał. Duży kapitał agreguje rynek bitcoina. Duży kapitał używa już nawet bitcoina, promując swoich wyborców. Duży kapitał próbuje kupować ludzi za ich własne pieniądze, mówiąc, że będą obniżki podatkowe na krypto. Kraje BRICS, kraje G siedem, wszyscy ładują kasę w krypto. I przy okazji oczywiście tworzą C B D C, przykładowo kraje BRICS już mają nawet cały mBridge pod to zrobione, czyli platformę do multiwymiany C B D C, taki cross exchange. Tak ja chociażby to rozumiem. Dobra, więc zwróćmy proszę uwagę na to, że globalnie jest gigantyczna agregacja na rynek Bitcoina i wcale się nie zdziwię, jeżeli w ciągu dwóch, trzech lat będzie nawet opcja, aby płacić podatki w kryptowalutach. I to, moi drodzy, wcale nie jest nic dobrego dla ludzi, wiecie, jakaś tam bajka o tym, że nie wiadomo, kto to stworzył, bla, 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 bla. Największy fundusz inwestycy-, największe fundusze inwestycyjne nie inwestowałyby w coś, czego znaczną część posiada osoba, której nikt nie zna, która nie wiadomo kim jest. Moi drodzy, bajki na resorach. Duży kapitał agreguje ten rynek, są tak samo rozkładane transakcje, jest tak samo utrzymywany cykl i dochodzi do takich samych manipulacji medialnych, do jakich dochodziło na wielu innych rynkach, gdzie na przykład trzeba było przekonać ludzi, aby sprzedawali, bo wtedy duży miał od kogo odkupić. Więc moi drodzy, to dzisiaj na tyle. <laughs> Słyszymy się też dzisiaj o godzinie dwudziestej na live'ie. Dziękuję, że jesteście. Trzymajcie się gorąco. Uważajcie, moi drodzy, na nadmiar informacji w internecie, bo najczęściej to, moi drodzy, po prostu, jak wiecie, no, nic nie daje. I coś jeszcze chciałem powiedzieć. Dajcie mi chwilę, zaraz mi się przypomni. Hmm. Coś chciałem jeszcze powiedzieć. A, no to może przypomnę. <laughs> Chodzi o kwestię bezpieczeństwa. Kochani, osoby, które oglądają mnie, czy oglądają Dominika, na Doge'u już jest razy cztery, na Bitcoinie jest osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt procent. Są to zwroty, które nigdzie indziej nie istnieją i pamiętajcie, że teraz na kanwie tego nigdzie indziej nie istnieją, czyli no w innych branżach raczej w tak krótkim czasie, przynajmniej z mojej wiedzy, są to zwroty niemożliwe. Oczywiście ktoś na pewno ma jakiś sposób, ale z mojej wiedzy wynika, że są to zwroty, które nie istnieją w tak krótkim czasie. Teraz uważajcie też, moi drodzy, na takie zjawisko, które się pojawia bardzo często u wielu osób, czyli tak, jak spadało, jak mówiliśmy o kupnie, to ludzie się śmiali, mówili, że spadnie do, nie wiem, dziesięciu tysięcy dolarów, że nie warto.
Potem cena zaczyna wzrastać, rozpędza się ten rynek i część osób na kanwie tego, że w końcu im się coś udało, to uważa, że każda ich kolejna decyzja będzie po prostu zyskowna. Na tym etapie rynku, yy, ja oczywiście chcę się mylić, niech to wystrzeli nawet do pięciuset tysięcy, ja Wam tego życzę i sobie też, ale na tym etapie rynku dla mnie prywatnie najlepszą opcją było to, żeby wyciągnąć chociażby część wkładu, jaki zainwestowałem właśnie w rynek. Po to, aby już mieć zabezpieczony kapitał, mieć pieniądze dzięki temu też na możliwe dokupienie po korektach. Nie ma co się zakochiwać w tym, że hossa będzie trwała wiecznie, bo jeżeli ktoś, moi drodzy, się w tym zakocha, to pewnie z tej hossy nie wyjdzie, nauczy się, że nie wie, kiedy wychodzić, czy niczego się nie nauczy i kolejną hossę tak samo ktoś, moi drodzy, przestrzeli. Nieraz jest tak, że wiecie, są Excelowi milionerzy, że no tak, ja kupowałem w dwa tysiące siedemnastym roku, no super, ale czy chociażby część sprzedałeś? Nie, bo wiesz, bo teraz już, teraz, ale poczekaj, a co mówiłeś w roku dwa tysiące dwudziestym drugim roku? No bałeś się, że spadnie niżej, czyli ty nie masz strategii, tylko działasz na podstawie tego, co ci się wydaje, bo w końcu ci się udało. Więc to jest taka, wiecie, taka... To jest kołowrotek, który nigdy się nie zatrzymuje, ale kiedyś ktoś go po prostu już, kiedyś po prostu rynek takie osoby po prostu wyrzuci, więc zwróćmy uwagę na to, że na aktualnym etapie rynku bardzo ważne jest to, żeby zwrócić uwagę na to, co robimy, jakie nawyki w sobie budujemy, bo to, że rynek jest łatwy, że wszystko wzrasta, nie oznacza, że tak jest zawsze. Gdzie byliście na przykład od dwudziestego pierwszego roku, od listopada do listopada dwudziestego drugiego roku, gdzie przez rok cena bitcoina powoli, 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 powoli spadała. Gdzie była część osób, gdy cena bitcoina zatrzymała się na dwieście sześćdziesiąt dni w konsolidacji od marca dwudziestego czwartego roku do października dwudziestego czwartego roku. Wiele osób wtedy zmieniało swoje strategie, zmieniało swoje podejście, tak? Stąd też, jeżeli teraz uważasz, że zawsze, zawsze masz rację, to zwróć proszę uwagę na to, czy faktycznie tak było, żeby nie było tak, że ktoś się teraz zakochuje w tym, że jest najlepszy, dokłada do rynku, nie wiadomo jakie pieniądze, nie wiadomo skąd, a potem po prostu cena wraca i jest z pełnym szacunkiem, ale po ptakach. Bo wiadomo, nikt szklanej kuli nie ma, każdy na błędach powinien się uczyć, ale zwróćcie proszę uwagę szczególnie na siebie samych, na to, jakie macie nawyki, na co uważacie. Wiecie, mnie też przy tym, załóżmy, cyklu tutaj obrażano wielokrotnie, że to jest niemożliwe, że E T F-y, że kryzys, sryzys. No i co? Nic. Rynek i tak zrobił swoje. Spadł, konsolidacja, wybicie jednej tendencji, drugiej tendencji, trend wzrostowy. Więc rynek zawsze weryfikuje. Dobrze, kochani, bardzo Wam za dzisiaj dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia. Dziękuję za łapki, za subskrypcje, za komentarze. Fajnie, że jesteście. Cieszę się, że jesteście też na rynku bezpieczni i raczej się nie boicie tego, co się dzieje, no po prostu macie wiedzę. Do zobaczenia.